Cześć, witajcie z tej strony Kamehan i dzisiaj po raz kolejny Battlefield trzy i Team Deathmatch, tym razem na mapie Grand Bazar, także postrzelamy sobie na bazarku. Ja wezmę dzisiaj A E K. Oczywiście dobierzemy sobie, dobierzemy sobie perkę dla naszego zespołu oraz zespół. Oj, tutaj wszystko pełne. Nasz kolega ma amunicję drużynową, ja wezmę osłonę, czyli standardowo jeszcze tylko biegania do pełnego kompletu brakuje. I ewentualnej czwartej osoby, która by, myślę, zrobiła dobrze zespołowi i wybrała przygwożenie, ewentualnie granaty.
Enemy soldier spotted. Over.
Ale najważniejsze dwie rzeczy są spełnione, czyli amunicja i osłona przeciw supresji. No jednak bez tego supresja od snajpera jest mega duża. Bez tego się lipnie gra. Wow.
Here's your med kit. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Uhaha, double kill! Myślałem, że tam jeden stoi. Ło kurka wodna. Ale wydupcyłem na niego amunicji. Bardzo dużo. Zobaczymy, co tu leży. Dwóch medyków. Niego amunicji raczej nie uzyskamy.
Yeah, I've got an enemy soldier.
A tutaj był na końcu... O, support. On będzie miał ammo.
Get your ammo, man! Get your med. Requesting medic, please!
Dzielcie się wszyscy amunicją. O, dwójka Kamehana. Dobra, gonimy, gonimy dalej. Mhm. I się czołgał, chyba chciał go podnieść. Odzyskać jednego ticketa. To jest bardzo ważna sprawa na deathmatchu tutaj. Każde zabójstwo to jest jeden ticket zdobyty więcej. Yy, drużyny walczą o uzyskanie określonej liczby zabójstw, a defibrylator pomaga nam odzyskać jednego ticketa, reanimując defibrylatorem.
Come and get your med kit.
Można, o, w taki właśnie sposób odzyskać ticketa. Jeden kupon, bilet. Ten snajper jest na końcu w garażu. O, już go ktoś zabił.
Get your med kit. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
<laughs> Plecki nam tu rył.
Hostile sniper spotted.
<laughs> Patrzcie, jak się zbugował trup.
Over.
No to jest porażka, te bugi by mogli usunąć, chociaż wątpię, ażeby już cokolwiek robili z tą grą. Raczej żadnego patcha nie będzie, w końcu czekamy na dwudziestego chyba ósmego października, kiedy pojawi się Battlefield cztery. Kolejna mega produkcja zapowiadana z wielką pompą. Ja na nią liczę.
Enemy sniper spotted.
Ja ją raczej kupię.
Over.
Będę miał dostęp do bety, ponieważ mam premkę, to będzie beta w moich rąsiach. Będziemy mogli wtedy przetestować sobie ją w pełni. Czy opłaca się kupić kolejną grę z serii B F A.
Meds over here.
Hmm. Tutaj nam gość dziękuję za podniesienie, a nie ma za co.
Come and get your meds. Med kit here.
O, już się respią na plecach.
Hostile sniper spotted. Over.
Jest snajper. Kurwa mać. On się schował.
Hostile soldier spotted. Over. Here are your meds.
Powoli ammo nam się kończy. Będzie trzeba ubić znowu jakiegoś supporta, ewentualnie chyba, chyba to moja skrzynka z amunicją, którą wyrzuciłem na początku. No, teraz już będę miał pełną. Ale chyba tamta yy, w narożniku pozostała. Napiszemy tylko, aby zmienili perka. I jedziemy dalej. Hmm, dziewięć na dziesięć.
Get your meds.
Tam ich chyba więcej było, stamtąd dostałem.
Enemy soldier spotted. Over.
Tutaj leży. Ogień, ogień, ogień. Mam nadzieję, że na B F cztery czekacie tak samo jak ja. No, Battlefield y, ostatnio mi dupę urywa, to znaczy dupę mi urywa od kiedy w niego gram, czyli od dnia premiery.
Enemy soldier spotted. Over.
Były lepsze dodatki, były gorsze dodatki. Ja uważam yy, chyba yy, za najbardziej udany dodatek uważam dodatek Endgame, ale naprawdę mało ludzi w niego grało.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. Pick up your meds.
Fajnym pomysłem było też yy, Back to Karkand, powrót do Karkandu, mapy ze słynnego Battlefielda drugiego, Wake Island, yy, tudzież Gulf of Oman, czy Shark Eye.
Sam Strike to Karkand. To były mapy naprawdę klasyki, to są klasyki. One przeszły już do historii B F A.
Here's your first aid.
Także liczę, że dodatki, dodatki do B F cztery będą równie udane. Jeden na pewno będzie. Jeden dodatek na pewno będzie dostępny. Już zapowiedziany. Coś tam chińska ofensywa, czy chińska inwazja. A kto tam wie.
Your med's over here.
Jakoś tak to było. Bym musiał później sprawdzić. Nie chcę teraz nikogo w błąd, w błąd, w błąd, błąd wprowadzać. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Fragi same się nie wbiją. Snajperkami sobie tu chłopcy mykają. Krejzole. Rumel. Idziemy po tego tutaj ktoś chyba u góry siedział. Słyszę pikadełko. Chodź, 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 chodź. Oj, chciałem mu nóż za założyć. Cyk, cyk, cyk. Prawdziwy parkurowiec. Kurka woda, no. Wow! The Bad Wolf! X the Bad Wolf! Nie cap. Kuknę sobie. Ile mi czasu tutaj zostało? No jak to mówią, czas to pieniądz. W tym przypadku nie do końca się z tym zgodzę. Zabili go, zabili. Dostałem osiemdziesiąt osiem asysty. No, tam się dzieje.
Yeah, I spotted an enemy soldier.
Tam się dzieje.
Over.
Jebnę granat tam. Bang. To tutaj zginął. Kurwa, no podniósł się, ja się tu odsłaniam. A on jakby nigdy nic. Się zespałnił. Bang, bang, bang. Ole wyjebało w kosmos. O kurka woda.
Hostile soldier spotted. Over.
<laughs> Takie akcje lubię. O proszę, gwiazdka za służbę asaltem. Takie nagrody też są mile widziane. <laughs> Ostatnio, wyobraźcie sobie fazę. Tu z Magnumem stałem, gość tutaj był pod gruzami.
Enemy soldier spotted. Over.
Z podskoku waliłem mu tutaj bańki. Bang, bang. Tak go trollowałem. No.
On tam chyba jeszcze leży. Tiruriru, tiruriru, tiruriru. Chodź tu, misiu. I nieśmiertelnik dla nas. Magnumka sobie przeładujemy. No i trollowałem sobie tym magnumkiem tam. Mm, tak, podskakując wesoło, radośnie sypałem banie. Swoją drogą, jeden z moich widzów zachęcił mnie do nagrywania właśnie takiego Team Deathmatchu, grając tylko samym Magnumem. Według mnie trochę mija się to z celem.
Your meds over here.
Widzicie, jaka to jest odległość? No tutaj już jest dobre pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt odległości. To by trochę mijało się z celem, ja walcząc Magnumem z hordą snajperów, innych asaltów, z tak zwanymi O P M szesnastkami, A E K-ami, M czterysta szesnastkami, no to tutaj bym był na straconej pozycji i po prostu nie dałbym rady tego ogarnąć.
Get your meds. Pick up your meds.
No jak już bym ogarnął, to raczej to byłby czysty fart, niżeli jakiś tam skill. W bliskim kontakcie z przeciwnikiem, dlaczego nie? Na przykład tak jak teraz. Aj. No zabili mi go. Magnum. Sześć pocisków w bębenku, no spróbujemy. No dobrze, my chcemy spróbować, a tutaj już przeciwników nie ma. Wszystkich wycięli.
Enemy soldier spotted. Over.
Na bananie są. Tak zwanym bananie. Wow!
Enemy soldier spotted. Over.
Wow! Wow, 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 chłopaki.
Come and get your meds.
Nie za ostro. Za chwilę pewnie granat tutaj jakiś do mnie przyleci. Dobra, jednego wyciąłem. Jeszcze ktoś? Nikogo chyba więcej nie ma. O, macie Magnuma!
Meds is here.
<laughs> Nie no, takie fragi są bardzo, bardzo fajne, przyjemne. No, chyba każdy, każdy lubi z Magnuma przypierdolić. Patrzcie, o, może się uda. Tego podniesiemy. Tu. Aj, skończyło się ammo.
Enemy soldier spotted. Over.
Oj, w ślepym zaułku są.
Here are your meds.
Cover me.
Haha! O, już mamy Nemesisa na typie. Przeładujemy tego loja. Wow! God damn it! A się tam położył, cwana bestia z niego taka. Jebnął mi z A E K. Dobra, tam są nasi. Bardzo dużo naszych, także przeciwnik będzie się chyba respił z drugiej strony mapy. Dobra, my tu mamy tyle, tyle i tyle. Mam odcinek, mam nadzieję, że odcinek nie będzie dłuższy niż trzydzieści minut.
Yeah, I've spotted an enemy soldier. Over. Enemy sniper spotted. Over.
Chodźcie pieruna, ale umiejętnie, umiejętnie granata mi tutaj ciapnął. Wow, fuck, plec. Dobra, nie liczę na to, że ktoś mnie podniesie. Biegnę dalej.
Here's your med kit. Enemy sniper spotted. Over.
Enemy sniper. On już spierdolił, dostał trochę, pokiereszowany jest.
Get your meds from here. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. I spotted an enemy sniper. Over.
Mm, płynie mi ten A E K.
Meds over here.
Pronate, motherfucker. Aj.
Я медик! Лекарства нужны? Get your med kit.
Kurwa. Pocisnął. Już tutaj jest dzikuna jedna.
Here's your first aid.
Haha. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang.
Yeah, I've got an enemy soldier.
Kurwa, no nie podniosę go, ten się cały odsłonił. Chciałbym bardzo, no ale... Pff, co ja na to poradzę? Oj, tak wybiegł sobie do przodu. Jeden z moich sojuszników. Szybka obczajka i ogień dalej. Tą ścianę by można było wypierdo...
Enemy soldier spotted. Over.
wywalić.
That's good. You've killed half of them. Now kill the rest.
Całą. Jakiegoś technika z R P G-iem najlepiej.
Enemy soldier spotted. Over.
Aj, kurka wodna, dostał hita! Jednego. No nie wyszło. Znowu na bananie.
Enemy soldier spotted. Over.
<laughs> Triple kill? Chyba nie. Tak się odsłoniłem.
Come and get your med kit.
Pęk, pęk, snajper. Standardowo szybki myk, szybki, szybki. Jedziemy dalej. <laughs> Przeciwnik nie za bardzo wymagający. Nie mogę przeskoczyć, przeskoczyłem.
Hostile soldier spotted. Over. Enemy soldier spotted. Over. Here's your med kit.
Dobra, patrolujemy trochę tym Magnumem.
Yeah, I've spotted an enemy soldier. Over. Get your med.
No i teraz pytanie, gdzie oni mają spawn point? To mój. Wow. Kurka.
Kurczę, no zło wszechobecne ci kamperzy tutaj. No ja wiem, że to nie jest Call of Duty.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
No ale kampić tak perfidnie, no to też trochę nie, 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 nie.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Nie halo.
Yeah, I've got an enemy soldier.
Łap granat. Ohoho, widzieliście ile hitmakerów? Tam ich chyba sporo jest. Jeszcze jeden. O, chyba wszyscy. Dobra, no już się odwrócił w moim kierunku.
Get your meds.
Musiałem odpalić Maguma. Chciałem mu kosę zasadzić. Wow! Spawna tutaj dostał?
Ammo, over here.
Chyba tak, chyba się zespawnił. Nie wiem.
Meds, over here.
Masz ty tam. Dzień dobry.
Enemy soldier spotted. Over. Get your meds from here.
<laughs> U M P. Dobra klama. Dobry wybór. Chociaż osobiście wolę A S Wala, ale U M P też tnie w kontakcie bliskim.
Yeah, I've spotted an enemy soldier.
Jest zacne.
Over.
O, gdzie ja się tu wjebałem?
Pick up your meds.
Kurczę, zrespił się.
Enemy soldier spotted. Over. Get your med kit.
Fuck! Ale ich tam narąbane. Strasznie, kurczę. Dobra, nie ma co płakać. Będziemy ich tam unicestwić, zniszczyć, zgnieść jak takiego robaka.
Patrzcie, Nate. Bang, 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 bang.
Yeah, I spotted an enemy soldier.
Aha, wcześniej miałem dwa granaty, teraz mam jeden, bo gość z mojego teamu wyszedł.
Over.
Ło, gdzie ja tutaj się wybrałem na podnoszenie? Z dwóch stron pi. Cóż, za niefart. Pójdziemy. Nie bij, nie bij, nie bij.
Here's your med kit.
Ło. Ale fart.
Enemy soldier spotted. Over.
No niestety. Brutalnie mnie tutaj zabił, przestałem strzelać. Syndrom D Z mi się załączył. Na pamięć strzelanie. Dobra, dobra. Gonimy.
Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. Yeah, I've got an enemy soldier.
O, jeszcze wybawiciela zgarnęliśmy. Świetnie.
Hostile soldier spotted. Over.
Jest potwornie, kurka wodna.
Enemy soldier spotted.
Niemiłosierny ten A E K.
Over.
Lukajcie to. Bang, bang, double kill. No oni nie dowierzają, ja się cieszę, bo ich ownię. No wstawaj, wstawaj.
Enemy soldier spotted. Over.
Swoją drogą, ostatnimi czasy mm, bardzo, bardzo, bardzo... Kurwa, ile razy swoją drogą już chyba... Już po raz czwarty. Dobra, ale tak zacznę. Swoją drogą ostatnimi czasy otrzymałem bardzo, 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 bardzo dużo zaproszeń do znajomych na Battlelogu. Niestety nie przyjmę ich yy, wszystkich. Nie przyjmę praktycznie... Nie przyjmuję zaproszeń od widzów, no sorry, wybaczcie bardzo, ale nie, ponieważ
Enemy soldier spotted. Over.
yy, biorę czynny udział w życiu klanowym jednych z Pols- jednego z polskich klanów i w tym momencie zostało mi około piętnastu chyba, piętnastu wolnych miejsc.
Here's your med kit.
Wiadomo, lista jest ograniczona do stu ziomków. Yy, piętnaście miejsc mi zostało i potrzebuję tego miejsca.
Więc nie będę... Kurde, no z tym Magnumem. Nie będę ich przyjmował, ale dosyć dawno pojawił się Pluton. W moim profilu możecie znaleźć ten Pluton. Pluton nazywa się tak samo jak mój YouTube'owy kanał i został on stworzony właśnie dla widzów. Każdy z widzów, który ma ochotę pograć razem ze mną, zobaczyć, co tam u mnie słychać, gdzie gram, jak gram, z kim gram, po co gram i w ogóle, no kurwa, wiecie, o co chodzi. Może, może dołączyć się do tego Plutonu. Każdego przyjmę. Taki, takie przedszkole zrobimy, <laughs> można powiedzieć. Także zapraszam. Raz dziennie na pewno będę zerkał tam i na bieżąco dodawał każdą osobę, która ma ochotę do niego dołączyć. Będę akceptował te zaproszenia. Pęk, kurde, się pokampili. No, popiję, trochę mi w gardle zaschło. Się tam pokampili. Także zapraszam was do Plutonu. K H N Game.
Yeah, I've got an enemy soldier.
Wow! Co to było? Zołnił mnie. Strasznie. Bang, bang. Patrzcie, jak zginie. Aj! Tam do góry wrzuciłem. No nie wierzę.
Hostile A T soldier spotted.
Ło, myślałem, że tam wpadnie sobie taki, wiecie, pronate. Prosto na Mordixa. Tego gościa. No niestety. Pacjent przeżył. Masz.
Wow, no way! Wow! Ale zatrzymaliśmy mm, serię zabójstw tego gościa. Taki mały troll. No już słyszymy muzyczkę. Rundka dobiega końca.
Yeah, I spotted an enemy soldier, over. Yeah, I spotted an enemy soldier, over.
You like that? Ajajaj, widzieliście tą banię? <laughs> Jeszcze na koniec taka ładna bańka z Magnuma weszła. A więc z tej strony mówił dla was Kamehan, K H N Game. Mówiłem o Plutonie, jeżeli macie ochotę, do... zgłoście się właśnie do niego. Każdego przyjmuję. Nie ma tutaj wyjątków jakichś tam wymagań. Każdy, każdy może do niego dołączyć. Dzisiaj graliśmy sobie A E K-iem na Grand Bazar. Rundka całkiem, całkiem fajna wyszła. Także jeżeli się podobało, łapka w górę. Tymczasem miłych wakacji. Na razie. Cześć.